Siemka wszystkim. Dzisiaj przetestujemy sobie kostkę od Superpowera. Jest to nowość, czyli Silent, kostka Silent, czyli kostka cicha. Taka kostka kosztuje w Superpowerze sześćdziesiąt trzy złote. I teraz tak, czas czterdzieści sekund, trzydzieści sześć strzałów, wysokość trzydzieści metrów i tutaj mamy kaliber dwadzieścia milimetrów. Mm, tutaj mamy właśnie znaczek, że to jest wyrzutnia cicha. B B trzydzieści sześć dwa tysiące trzy, tu mamy N E Q dwieście dwadzieścia pięć gram, trzydzieści sześć strzałów. Tak wygląda właśnie ta wyrzuteńka z pieskiem, z kotkami dwoma, o tutaj tak to wygląda. Tak jak mówiłem, to jest właśnie nowość od Superpowera. Mamy tutaj oczywiście nowe logo Superpowera, bo wcześniej było inne, był znaczek S P. Yy, teraz jest taka, taki inny. Yy, plus tej wyrzutni, że mamy dwa, dwa ląty, jeden podstawowy i drugi rezerwowy. Także jeśli nam nie wypali z jednej strony, to można sobie odpalić z drugiej i wtedy po prostu nie wyrzucimy pieniędzy w błoto, jeśli nam nie wypali z jednej strony. Także tak to wygląda. Co tu jeszcze można powiedzieć? Certyfikat posiada. Efekty, to tutaj mamy srebrne stroboskopy, niebieskie gwiazdy z miną. Speed to speed, nie wiem co to jest. Brokat Crown plus niebieskie gwiazdki. Silver Strobe Red Stars Mine. Speed to Brokat Crown plus Red Star. Potem kolejny efekt Brokat Crown plus Blue Stars Mine i F, czyli to będzie ostatni, Speed to Brokat Crown plus Blue Stars. Jiangxi Panda Fireworks. Producent. No, także to się tak prezentuje. Tu mamy kodzik Q R, można sobie wcześniej oglądnąć, jak wygląda produkt. No i tyle. Lecimy na zewnątrz i testujemy. Zapraszam do oglądania.
Dobra, no to lecimy sobie z Silentem Lovely Pets. Odpalamy i
Uciekamy! Uciekamy! Dobra. Zobaczymy, co to, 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 to jest. Co to, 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 to jest? Tylko powiem wam, ciężko jest uchwycić, bo jedno leci wyżej, drugie niżej.
O, to było fajne. No w sumie ten efekt był najładniejszy. Powiem wam, no cicha wyrzutnia, dobra dla piesków, dla zwierząt. Yy, bardzo cicha, jedynie mamy tutaj huk przy wystrzale, więc takie pyknięcie w sumie jest. Ale powiem wam, przy, mo, może być, yy, możemy sobie wystrzelić tą wyrzutnię na urodziny, imieniny, kurde, nawet w wakacje, nie? Yy, na swoim terenie koło domu, bo nikt się nie będzie czepiał, bo jest strasznie cicho. Także to by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybuj, lajkuj, udostępniaj. Dzięki, do następnego razu.